What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami w dzisiejszym vlogmasie. Dzisiaj jedziemy na świąteczny jarmark, który będzie w Exeter. W końcu się na niego wybieramy, bo w tamtym roku przegapiłyśmy i dojechałyśmy, jak już było po jarmarku, więc trochę za późno, ale w tym roku dopilnowałam, żebyśmy tam byli na czas. Tylko myślę, że będzie dużo ludzi, bo jest sobota, więc to będzie jedyny minus, ale cieszę się, że jedziemy. Ty też się cieszysz?
O, bardzo. To się cieszę niezmiernie.
Mam długą kurtkę z szalikiem i powiem wam, że jest tak gorąco, jeszcze mam golf, a pod spodem mam jeszcze długi rękaw. I tak jest gorąco, myślałam, że dzisiaj będzie ciepło, ale nie, że aż tak.
A czy w twoim domu dużo będzie znowu choinek w tym roku?
Zobaczysz, już ubrałam, ale nie powiem, ile będzie. Doczepiłam sobie dzisiaj włosy i może nie są jakieś dłuższe, bo mam długość taką samą, ale są zdecydowanie grubsze. Ja mam liche swoje włosy, więc no te są takie jak Asi.
Tak.
Jesteśmy identyczne jak bliźniaczki.
Jak?
Jest takie przysłowie, że z kim przystajesz, takim się stajesz.
Bym nie zaczęła nagrywać vlogów.
beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer. I've been busy decking the halls. I've been kind to big and small. And now it's time to have
No co ty robisz?
Jak to leci?
Nie ma już nic, wypiłam.
Hmm.
Kłamiesz! <laughs>
Daj trochę wody.
Czemu chciałeś przelać sobie?
Wody trochę chciałem.
A dlaczego nie zapytasz?
Też myślałem, że bez pytania byś mi dała, nie? Też nie bardzo.
To ja ci naleję.
No to masz mi nalej. Nie chciałem tam palcami dotykać, dlatego podciskałem.
To jest...
A czemu mnie oszukałaś, że wypiłaś?
Co?
Czemu mnie oszukałaś, że wypiłaś? Dobra, starczy, dawaj.
Bo chciałeś sam sobie wziąć. Mam taki nowy szalik i ten szalik się strasznie tak kosmaci i Michał ma wszędzie po prostu zostawione takie włoski od tego szalika. Mój kolega, jak jechałam kiedyś na wesele z nim samochodem i miałam taką brokatową sukienkę, zostawiłam mu brokat w całym, po prostu w całym samochodzie na tyle i tego brokatu się nie dało odkurzyć, nie dało się go zmyć, nic się nie dało. I on sobie tam jeździł z tym brokatem i śmiali się ze mnie, że ja jestem z nimi cały czas tam. <laughs> Ja zawsze zostawiam po sobie jakiś ślad.
a merry holiday. What a feeling when it's time for
Dzisiaj rozcwaniamy pieniądze. Planujemy iść jeszcze na zakupy, na Christmas Market. Ale on jest jakiś taki spłaszczony, nie? Jest to croissant pistacjowy, no i próbujemy.
Nie, dobra. Bardzo mało jest tego nadzienia w środku pistacjowego. Sypie się z tego strasznie. Plan jest taki, że idziemy najpierw na Christmas Market, później pójdziemy na jakieś jedzonko, dobre? A później pójdziemy sobie na zakupy, bo chcę sobie parę rzeczy kupić, więc dzisiaj wydajemy dużo pieniędzy. Nie swoich. Nie. <laughs> Swoich, swoich.
Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it here. I guess that spring and summer, they're all fine.
Jest godzina chyba 14 dopiero i nie spodziewałam się, że będzie aż tyle ludzi o tej godzinie tutaj. Ten Christmas Market jest lepszy niż tamten w Plymouth, pamiętasz rok temu?
Plymouth jest lipa.
Plymouth lipa, nie? Tu jest lepszy, tak. Też tak uważam, że jest lepszy.
But I've been waiting for the season that's mine. So let it come. Yeah, let it come.
Jakie to jest słodkie! Jezus!
To słodkie jest?
Basia sobie wzięła matchę z białą czekoladą. No jeszcze takich cudów nie widziałam. Michał sobie wziął to samo co ja. Biała czekolada z bitą śmietaną.
I can see the snowflakes
Chcę sobie kupić takie leginsy, bo już jedne miałam, ale mi się zepsuły, no ale patrzcie, jakie one są krótkie w ogóle. Mam długie nogi i zawsze mam problem, żeby znaleźć leginsy.
A z tej strony nie są dłuższe?
No właśnie tam są takie same.
No to jak nie ma, to nie ma.
Ubrałam sobie te eski i eski są na mnie dobre długościowo. Jak tak przykładałam, to myślałam, że będą za krótkie, ale są jednak okej. Jestem zadowolona, bo przynajmniej kupię to, co planowałam, a planowałam właśnie kupić te leginsy, bo jedne mi się już zepsuły, a no dość często je noszę i podoba mi się też tutaj w nich, że jest taki pas i ten pas tak zakrywa te wszystkie boczki i brzuszek. Znalazłam jeszcze taki sweter. Asia mówi, że typowo jak z Shein, no ale to jest z H&M-u. No i bardzo mi się podoba, a tu jest ten drugi, no ale on to już jest naprawdę taki oversize.
Faktycznie gdzieś boki mają dłuższe, ale jakbyś mniejszy wzięła.
Ten jest zdecydowanie za duży. Asia, zobacz, za duży jest? Jaki to jest rozmiar? L.
No bo nie ma M.
Ale ja dzisiaj to nie wygląda, naprawdę. Ten oversize ładnie wygląda.
Wypiorę w suszarce, to się skurczy.
Nie, bo za bardzo.
Za bardzo?
15 lat miałem żonę i się wyprezentowałem.
Mi się wydaje, że MK.
No MK idealna, ale nie ma rozmiaru. Ten by mi pasował ogólnie do wszystkiego, nie? A teraz ci pokażę brązowy jak.
A ten do niczego.
To też jest Elka?
To jest M, M. Ten jest mniejszy o rozmiar i wygląda lepiej, ale Michał mówi, że mnie nie ma w tym po prostu.
No zobacz. Widzisz tą różnicę?
No i jak?
Rozświetlenia, ciemności?
No nie mogę się zdecydować. Jakby był z tego rozmiar MK, to bym wzięła. Ale nie ma.
Obróć się. Poruszaj się.
Mi się bardziej tamten podoba, ale jak jest za duży, go nie bierz na siłę. A ten mi się w ogóle nie podoba, ja bym go w ogóle nie brał, czyli odłóż dwa.
A ty? Dobra, a ty?
Mi się podoba, bo jest inny, ale no jaśniej wiadomo w szarym, bo jest jasny, no.
I can hear the sleigh bells call. They're saying it's time to have a merry holiday. What a feeling, now it's time for Christmas.
Macie więcej pieniędzy niż ja, bo ja nic nie kupuję, aby jakoś nie wiem skąd macie.
No ja nie wiem, skąd my mamy, no.
Karty kredytowe tam chodzą równo.
Wychodzimy ze sklepu i już jest ciemno.
A byliśmy tylko w jednym sklepie.
<laughs> Tak, byliśmy tylko w jednym sklepie, ale trochę nam zeszło. Humor mi się już trochę poprawił, bo zrobiłam zakupy. <laughs> Michałowi się zepsuł, bo musiał na nas czekać. Asia też się obkupiła.
And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true. That's why I cheer.
Zobaczcie, co kupiłam.
Oh my god.
Pączki na choinkę?
Pączki na choinkę. Moje dzieci mają różową choinkę, więc idealnie będą pasowały. Chciałam trochę więcej bombek kupić, ale nie było więcej. W sensie, no już wszystko wygrzebane. Ale nie było takich ładnych. No przepiękne są, nie?
Ale one by ładniej wyglądały na zielonej choince niż na różowej.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again.
Wróciliśmy na Christmas Market, kupiliśmy sobie jeszcze herbatkę. I teraz no o tej godzinie to już tak ładnie to wygląda. Te światełka robią naprawdę mega robotę, ale zdecydowanie jest za dużo ludzi dalej. Co kupiłeś, Michałku?
Ja kupić Sticky Figgy Relish. To jak dżem, tylko taki deserowy. To jest Caramelized Onion Marmalade. I dwa sery Cornish. Cornish to jest z Cornwalli.
Ten, co smakowałem, jest bardziej taki kwaśny i dość mocny.
No.
A ten jest troszeczkę mniej kwaśny i też jest mocny, ale różni się smakiem trochę od tego.
I co, i ty będziesz tamto jadł z tym serem? To się tak je?
Dlaczego nie? No można tak jeść, może sobie, no przeważnie tak się je. No,
Wiesz, że jak mam te nauszniki, to tak mało co w ogóle słyszę?
no bo ciężka przy...
My się wszyscy dzisiaj chyba kupimy, bo ja kupiłam sobie rzeczy.
Nie, tak, nie, ja nie.
Michał też widzę sobie tutaj chce kupić.
Coś tam może sobie dobiorę, ale...
Asia mówi, że to jest wszystko jedno i to samo. Wszystko jest na jedno kopyto.
No jest to samo. Ty.
Ładny.
Ładnie, ładnie.
A to nie. Nie. Jak Doda. Doda ma takie skrzydła.
To czy wszystkie są takie, widzisz? Wszystkie są. Mówiła, że ten ładny, a nagle nieładny.
A, no to myślałam, że on jest bez.
Nie, on jest zły. To jest tak jak tamto, tylko nie ma nic.
A, no to ładny.
No to ładne.
Jakie są jeszcze kolory?
Czarny taki.
A, no to ten lepszy.
Przyłóż do twarzy.
Musimy sprawdzić, czy ci pasuje kolor. To taki w sumie brązowy sweterek mój, nie?
No wyżej, bo kurtkę widać.
Podobny.
Metkę weź.
I co? Zlewasz się, nie macie.
Nie ma mnie.
<laughs> Tak mi powiedziałeś.
Nie, jakby był ten.
Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale przyszliśmy do fast foodu Five Guys amerykańskiego i zamówiłam sobie frytki peanut oil, bo peanut oil średnie.
Widziałaś frytki? Ty?
Te same, tylko małe wzięła. Czemu mi się tych frytek? Bo Asia rok temu, to było rok temu, spróbowała tutaj frytek i one były tak dobre, były tak przepyszne, bo nie były w zwykłym oleju, tylko właśnie w tym peanut, czyli jaki to jest olej? Orzeszki ziemne. Robimy tasting frytek. Asia z Michałem mówią, że nie czuć w ogóle tego oleju. Miałam jeść tylko ja te frytki, a widzę, że wszyscy jedzą. Frytki na peanut oil, pamiętasz? Robiłam takie frytki w domu i też nie było czuć.
Jak dłużej jesz, to czujesz ten olej. Nie no.
Jak dłużej jesz, to czujesz olej?
Najlepszy jest majonez.
No, dobry, nie? Majonez mają bardzo dobry. Już jem długo te frytki i nie czuję za bardzo tego.
No ale smakują inaczej niż te fish and chips, nie?
Idziemy zaraz na pociąg i będziemy już wracać do domu. Całe szczęście, bo no cały dzień byliśmy tutaj. Jestem już tak przebodźcowana tym miastem, tymi ludźmi, tą głośną muzyką. Przeszła mi na szczęście już głowa, bo mnie wcześniej bolała, ale już mam dość po prostu tego i chcę tylko do domu, do łóżka i iść najlepiej spać.
It's going down Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold.